No dobrze, to został nam w takim razie jeszcze odpoczynek przed warsztatami, tygodniowy okres odpoczynku dzielony na promie, czyli mamy teraz odpoczynek dzielony promowy, tygodniowy. I co tutaj rozporządzenie pięćset sześćdziesiąt jeden nam mówi? W drodze odstępstwa artykuł dziewiąty ustęp pierwszy, gdy kierowca towarzyszy pojazdowi transportowanemu promem lub pociągiem i wykorzystuje on czterdziestopięciogodzinny, czyli regularny dzienny okres odpoczynku lub skrócony, przepraszam, tu mamy, przepraszam, przepraszam, wróć, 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 wykorzystuje regularny dzienny okres odpoczynku, zwykły, jedenastogodzinny, ale teraz nie, nie mówimy o dziennych, tylko o tygodniowych i teraz artykuł mówi lub skrócony tygodniowy, okres ten można przerwać nie więcej niż dwukrotnie, czyli ta sama zasada. No i tu macie na grafice przykład odpoczynku tygodniowego, skróconego na razie, czyli mamy odpoczynek tygodniowy skrócony. Ten odpoczynek trwał czterdzieści dwie godziny i dwadzieścia sześć minut. Kierowca wystartował ze Szwecji, stał na terminalu promowym, płynął promem siedem i pół godziny, zjechał i kontynuował odpoczynek w Polsce. Odpoczynek łącznie wyniósł czterdzieści dwie godziny i dwadzieścia sześć minut. Mimo że to, co stał później po promie, to jest trzydzieści dwa dwadzieścia jeden i to widać tutaj, ale cały ten okres został zaliczony jako tygodniowy, czyli czterdzieści dwa dwadzieścia sześć, czyli do rekompensaty będzie niecałe trzy godziny. Czyli dwie i pół godziny de facto będzie do rekompensaty, a nie gdybyśmy liczyli od trzydziestu dwóch, rekompensaty byłoby kilkanaście godzin. Więc tutaj w tym przykładzie będzie dużo mniej niższa rekompensata dzięki temu, że wszedł ten przepis umożliwiający podział, podział czy odebranie odpoczynku, odpoczynku tygodniowego skróconego tymi dzielonymi okresami na promie. No i tutaj mamy przykład Cyba Jan, dziewiątego grudnia, to może przejdźmy do programu Fortrans. Cyba Jan. Cyba Jan, zastosuj. dziewiątego grudnia, ale to jest chyba ten sam, ten sam przykład, który, który pokazałem przed chwilą na grafice. Dobrze. Sobie może wykres tygodniowy otworzę, nie, nie miesięczny, bo będzie łatwiej wam to, łatwiej wam będzie to pokazać. O, to jest to, to miejsce dokładnie, to co pokazałem wcześniej. Szwecja, o przepraszam bardzo. Szwecja stoi na terminalu, podjeżdża pół godziny, prom płynie siedem i pół godziny, zjeżdża z promu, kontynuuje odpoczynek i w związku z tym mamy do odpoczynku tygodniowego zaliczone nie trzydzieści dwa dwadzieścia jeden, ale to plus to plus te trzydzieści dwa dwadzieścia jeden, czyli te czterdzieści parę godzin, ładnie odpoczynek tygodniowy Tak jak widzicie, ta zielona kreseczka tutaj jasna, która jest pokazana, to jest właśnie odpoczynek tygodniowy, to widać bardzo ładnie w legendzie. Jak teraz najadę myszką na legendę, to będziecie widzieli, że odpoczynek tygodniowy to są te jasne takie, taki ten zielony kolor, odpoczynek tygodniowy na górze nad fioletową kreską. Fioletowa jednocześnie to jest odpoczynek dzienny. Dobrze. Ok, wracamy do prezentacji. Jeszcze kilka slajdów i przejdziemy do warsztatu. No i teraz, jeżeli chodzi o regularny tygodniowy okres odpoczynku, to jest artykuł dziewiąty ustęp pierwszy. Również można odpoczynki tygodniowe czterdziestopięciogodzinne odbierać w drodze odstępstwa na promie lub pociągu, jeżeli, tutaj, jest, tutaj są warunki, podróż jest zaplanowana na przynajmniej osiem godzin, czyli osiem godzin co najmniej musi być tego promu. Kierowca ma do dyspozycji kabinę sypialną na promie lub pociągu. I teraz jest jeszcze jedna wątpliwość do odbierania odpoczynków dzielonych tygodniowych czterdziestopięciogodzinnych, mianowicie taka, że zgodnie z artykułem ósmym ustęp ósmy każde czterdzieści pięć godzin, każdy dowolny okres, okres odpoczynku trwający ponad czterdzieści pięć godzin, nie ma znaczenia, czy to jest okres regularny, tygodniowy, wymagany, niewymagany, rekompensata, nie może być odbierany, wykorzystywany w kabinie pojazdu, czyli w pojeździe. Musi być on wykorzystany w odpowiednim dla każdej płci miejscu zakwaterowania, wyposażonym w odpowiednią infrastrukturę noclegową i sanitarną. No i teraz jeżeli wrócimy do tej możliwości dzielenia odpoczynku regularnego, tygodniowego, czterdziestopięciogodzinnego, no to na promie będzie miał kierowca kabinę osiem godzin. Teraz pytanie, czy przed promem będzie miał hotel i po promie też będzie miał hotel. Jeżeli nie, to w mojej ocenie będzie to odpoczynek czterdziestopięciogodzinny nieprawidłowo odebrany, czyli w kabinie pojazdu częściowo. W związku z tym jest to przepis dopuszcza, natomiast jest to w praktyce według mnie ciężkie do wykonania, żeby odpoczynek czterdziestopięciogodzinny podzielić na promie i wszystkie trzy części odbyły się bez udziału kabiny pojazdu.